No nie wiem, nie widzę tego tak. O, jest. Zaczekamy troszeczkę na ludzi, bo wczorajsze oskarżenia na mój temat obejrzało ponad 500 tysięcy ludzi. U mnie na live tyle nie będzie, ale postaramy się to rozgłośnić, aby prawda ujrzała światło dzienne. Okej. Nie wiem, co jest grane. Jeszcze sekundeczkę, zaczekamy. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. Powiem od razu tak, nie widzę waszych komentarzy, ponieważ nagrywam z drugiej strony telefonu. Odniosę się potem do komentarzy po całym live'ie. A może po live'ie, jak to mówi ufoludek Jacek, bo on na live'ie urzęduje. <laughs>
Pozdrawiamy Toridę.
Tak. Toridę Zaborze. Bo tutaj też nie podkreślił, że chodzi o Zaborze, a nie Zabrze, bo podejrzewam, że Torcida Zabrze to się wstydzi, że taki baran ich ostatnio reprezentował, jak on to powiedział, został zobligowany do tego, żeby ich przedstawić swoją osobą, zaśpiewać i tak dalej. Zajebisty głos masz, ufolutku, do śpiewania. Okej. Dobra, chwilę jeszcze i lecimy z tematem.
36.
No to jeszcze zaczekamy sobie.
34.
Dobra, nie będę czekał na Bóg wie ile osób. To i tak pójdzie w sieć. Tak więc krótko i na temat. Do zarzutów pana ufolutka Jacka Murańskiego i jego syna, synusia, synalka Mateusza. Krótko i na temat. Aferę, o której on powiedział, że ja jestem konfidentem. Afera jest rozkręcona mi 6 lat temu. Tutaj są papiery z tej sprawy. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam na priv do mnie, będę je udostępniał każdemu zainteresowanemu. Nie będę ich wrzucał w sieć, ponieważ ufoludek powinien wiedzieć, jak jest takim gangusem, że takie sprawy załatwia się za murami więzienia, nie na wolności, nie na Facebooku. Pało. Kolejna taka bardzo istotna rzecz to zarzuty tych pędzli z Zaborza, którzy robią mi cały czas pod górkę, bo boli ich dupa tak naprawdę, że odbiłem, że sobie układam życie, że jakoś mi to idzie. Dzwonią do każdego, kogo znam, kogo poznam, może tak, bardziej medialną osobę. Dzwonią, mówią, że jestem konfidentem, wysyłają jeden papier, gdzie faceta wziąłem na bagaż. Nigdy nie chcą pokazać daty zeznań. Tutaj jest zeznania obciążające mnie. 20 razy jest moje imię i nazwisko podane. Jest data, jest godzina zeznań. Na moich papierach. Nigdy nie chcą pokazać. Ufolutku Jacku, podobno dostałeś te papiery. Więc gdzie one są? Oczerniłeś mnie, że jestem konfidentem. Jeżeli coś takiego się robi, to się robi z papierem w ręce, tak? Pytam się, gdzie są papiery. Udostępnij je. Kolejna rzecz. Twierdzisz i chcesz od ludzi, od Arka i od Szeligi po 530 tysięcy za to, że wrzucili w internet obelżywe, jak ty to ładnie mówisz, materiały na temat twojego syna. Więc teraz tak, co ja mam zrobić w tym wypadku, jak mam screeny z posta, spod Fame MMA, gdzie ty wrzuciłeś jakieś zdjęcie moje z parówką, które ktoś ci dał. Nie wiem. Odrzuć. Nie wiem, kto mi próbuje się dodzwonić.
Ale okej, dobra. Nie mogę teraz rozmawiać. Andrzej, przepraszam cię najmocniej. Słuchajcie, o co chodzi? Krótko i na temat. Papiery powiedziałem, udostępnię każdemu prywatnie, nie widzę najmniejszego problemu. Nie mam nic do ukrycia. Nigdy nikogo nie sprzedałem, w przeciwieństwie do ufolutka Jacka, który jest oderwany od ziemi całkowicie i już mu się pojebało wszystko totalnie. Co to jest za różnica, czy z powództwa cywilnego, czy z urzędu? Jeżeli ja pożyczę od kogoś pieniądze i ktoś mi ich nie chce oddać i co? Pójdę na policję, go zgłoszę, bo mi nie chce oddać, to nie jestem konfidentem, tak, Jacku? Ty, palancie? Jesteś zwykłą konfiturą. Poszedłeś na policję, innych wyzywasz od konfidentów, od prokuratorów i tak dalej. Sam jesteś pierwszym, pierwszorzędnym w Polsce konfidentem i obnosisz się z tym, tłumacząc, że to jest sprawa cywilna. Jesteś debilem. Więc teraz tak, na początku jest jeszcze taka istotna rzecz, że kiedy poznałem ufolutków, wtedy jeszcze byli ludźmi, dla mnie, w moich oczach, od razu zaznaczyłem, że jest afera kręcona mi od wielu lat, nieudacznie, więc niech nie pierdolą, za przeproszeniem, takich ciulstw, że oni nagle po pokazaniu się ze mną w Hiltonie dostali jakieś papiery, głosy, że jest taka, a inna, nie inna sytuacja. Odnośnie Hiltona. Bali się pojechać na konferencję, ponieważ wcześniej, jak powiedział mi to ufoludek Mateusz, jego ojca wziął z bara od Arka Tańculi jakiś kolega. Powiedzieli, że może znowu to nastąpić i czy mogę z nimi pojechać. Mało tego, dostałem wytyczne, jak mam się ubrać. Mieliśmy wyglądać wszyscy tak samo, jak gangusy z lat 90. Na czarno. Są tak pojebani, że oni kurwa się kreują na gangusów nawet kurwa ciuchami. Mateusz, teraz słowo do ciebie. Jesteś największym hipokrytą kurwa, jakiego znam. Dlaczego? Już ci tłumaczę. Do Szeligi wyskakujesz, że kuje dupę. Ona drenem, co chwileczkę mu to wyrzucasz. Przypomnij sobie, jak zadzwoniłeś do mnie, jak nagrywałem kastę we Wrocławiu. Tatuś nie mógł cię zawieźć na sesję zdjęciową do Fame MMA. Poprosiłeś mnie i Agnieszkę, żebyśmy cię zawieźli. Przyjechaliśmy do ciebie do domu, weszliśmy do ciebie do domu, gdzie mieszkasz z kolegą. Nie wiem dlaczego, nie wnikam. Ale poprosiłeś mnie, czy mogę ci wbić hormon wzrostu, bo ty nie wiesz jak. Gdzie ja nauczyłem cię wbijać hormon wzrostu. Potem poszedłeś do ubikacji wbijać testosteron. Kujesz dupę, a drugiemu kurwa przyganiasz. Przyganiał kocioł garnkowi. Tyle na ten temat. Jesteś hipokrytą skończonym w moich oczach i podejrzewam, że w oczach kurwa reszty Polski.
Jacek. Ufoludek Jacek. I zarzuty od pana reżysera Niewolskiego. Powiem tak, nie brałem w tym udziału, słuchałem, przyglądałem się, ale ostatnio sobie przemyślałem parę spraw, które powiedziałeś, Jacku. Pamiętasz, jak opowiadałeś mi, że służyłeś w Legii Cudzoziemskiej i że wasze dowództwo musiało tuszować sprawy, jak zachowywaliście się w stosunku do ludzi przy zajmowaniu wiosek i miast. Opowiadałeś mi dużo na ten temat, ja tutaj na ten temat dużo nie opowiem, ale powiem tylko tyle, że mogę dać wiarę w to, że mogłeś zrobić takie rzeczy, o których jest mowa, jakie masz zarzucane. Pani mama. Co mam do pani mamy? Agnieszka, powiedz, co mam do pani mamy. Chodź, powiedz, co mam do pani mamy.
A więc tak, sytuacja wyglądała tak, że po prostu po afterparty, gdzie byli wszyscy na asymetrii, po kręceniu asymetrii, pani mama, że tak powiem, przebierała się w aucie.
W naszym aucie.
Tak, świeciła cyckami, ale tu muszę przyznać, że pan Jacek, no i ja mówię pan Jacek, no to ufoludek Jacek zasłaniał jej piersi bluzką, bo cały czas jej się rozpinało.
Jaki pan? Ufoludek Jacek. Tak.
Gdzie jeszcze moje 7-letnie dziecko przy tym siedziało? Klnęła, niby są z inteligentnej rodziny, jak się promują na inteligentną rodzinę, no to pokazali się chyba z najgorszej strony.
Agnieszka nie zwracała uwagi, to znaczy tej mamie zwracała uwagę.
Zwracam uwagę, żeby nie przeklinała przy dziecku, no ale to z koniem by się lepiej szło dogadać, no tak powiem.
Na samej już imprezie prawie dostała w dziób od innej aktorki, ponieważ powiedziała jej pokaż cycki. Po całej imprezie biegała bez butów. Szczyt inteligencji. Nikt inny tam nie chodził bez butów. Ale dobrze, no właśnie, ona jest na szczycie inteligencji, więc może tak powinniśmy chodzić wszyscy na imprezach bez butów. Pamiętajcie o tym. Teraz papiery, które leżą tutaj, które wam pokazywałem. Chyba najistotniejsza osoba je już przeglądała, Misiek z Nadarzyna, z którym mam cały czas kontakt. Pozdrawiam cię, Mirek. Ostatnio byliśmy razem na imprezie u Krystiana. Również pozdrawiam Krystiana. Zajebista impreza. Porozmawialiśmy sobie z Mirkiem bardzo dużo. W porządku było. Trzymamy cały czas kontakt. Oczywiście ludzie z Zaborza pierdolą głupoty, wydzwaniają po ludziach moich znajomych i mówią, że nawet Mirek ode mnie odbił.
Jacku, co ty może powiesz na temat Toridy Zaborza? Co? Bo ja takiego czegoś nie znam, chyba że odkąd zadają się z tobą, to nazywają się Torida. Bo w całym Zabrzu jest Torsida, którą też pozdrawiam oczywiście, bo nie dzbanie, bo nie wierzę w to, że Torsida by się wpierdalała w jakąś historię kradzieży w Żabce na 520 zł, bo to jest śmieszne i nic wspólnego nie ma z kibicostwem.
Dzbanie.
Jest to kurwa żal, ściskanie dupy przez żal, przez moich byłych kolegów. A teraz, Jacek, może ciebie dupa ściska i kurwa twojego synalka, że ja teraz więcej gram kurwa niż wy, co? Bo wy z siebie to na razie robicie pajaców na całą Polskę, kurwa. I tak fejmu szukacie. Ja fejmu nie szukałem. Ty mi go sam kurwa zrobiłeś tym, że mnie wywołałeś do tablicy. Dziękuję ci za to bardzo. Zajebiście, stary. Bo młody kurwa nie jesteś. Kolejna rzecz. No właśnie, te moje zdjęcia, co? To co, gramy po twojemu, tak? Też się chcesz przygotować, kurwa, na złoty wór? No niestety, z mojej strony ja do prokuratury nie pójdę, ani nie zrobię donosu cywilnego, tak jak ty, idioto. Jeszcze jest taka osoba jak Piszczek, z którym chciałeś tak bardzo się lać i dostałeś tą ofertę, miałeś podpisać ją i obstrałeś zbroję. Dlaczego nie wyskoczyłeś z nim? Sprostuj to. Ja dostałem taką małą propozycję od pewnej federacji, że mogę się z tobą złapać w klatce. Ja jestem za. Mało tego, mogę wziąć ciebie razem z synem za jednym razem. Nowe zasady, tak jak ty wymyślasz nowe klatki. Bardzo jestem chętny ku temu, żeby was wyjaśnić w klatce. Oczywiście ty już pod postami Fame MMA obracasz kota ogonem, że ze mną do walki nigdy nie dojdzie ze względu na zdjęcie, które dostałeś z parówką za majtkami, które mi zrobili takie zdjęcie 6 lat temu koledzy na grillu, kurwa, jak zasnąłem najebany. Robiliśmy sobie takie jaja, chyba jest to normalne w gronie kolegów, bo to już pseudo koledzy, ale wtedy jeszcze byli koledzy. Robiliśmy sobie takie żarty. Tobie wysłali to, ty wypisujesz, że skończyłem z kijem w dupie. Z kijem w dupie to skończysz, kurwa, ty, jak cię, kurwa, kiedyś spotkam w ciemnej uliczce. I to nie są groźby, żebyś tego nie odebrał jakoś dziwnie, bo na ulicy bym się z tobą nie bił, bo wiem, że jesteś zwykłym konfidentem i biegasz do prokuratury. Prosta rzecz, nie wolno cię dotknąć na ulicy, bo pójdziesz i sprzedasz. Więc mogę to tylko z tobą załatwić w ringu. Bardzo tego, kurwa, chcę. O, coś jeszcze mam do powiedzenia.
No chyba kurwa nie, chyba wszystko powiedziałem na razie na ten temat. Jeżeli odezwiesz raz jeszcze swój głupkowaty pysk na mój temat, weź sobie kurwa szmatę do ryja, a nie moją ksywę i moje nazwisko. Bo mówię ci, chcę cię wyjaśnić kurwa gdzieś w klatce. Nie robię tego na chama, nie pcham się do klatki, ale kurwa sprowokowałeś mnie do tego, a ja dostałem taką propozycję. Może niedługo ktoś do ciebie zadzwoni właśnie z tej federacji, że jest taka propozycja. Ja wiem, że ty i tak obsrasz zbroję. A jak nie ty, to dawaj mi kurwa Mateuszka, którego tak ładnie sterujesz. Może już go nauczyłeś kurwa swojej P4 Krav Magi kurwa instruktorskiej.
Podstawowej.
Tyle z mojej strony. Pozdrawiam was wszystkich, tych, którzy są za mną, którzy wierzą, którzy nie wierzą, zapraszam na priv po papiery. I jak ładnie wczoraj od Toridy miał zaśpiewać i zaśpiewał Arkowi, że jest frajerem, tak ja ci powiem, że ty jesteś frajerem i zaśpiewam ci to, co śpiewa cała Polska. Cała Polska śpiewa z nami, wypierdalać z muranami. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam. Trzymajcie się.